Drugie pytanie, co stracę, osiągając swój cel? Rozważ, jakie koszty musisz ponieść, żeby ten cel osiągnąć. Tak? Ktoś kiedyś powiedział, że sukces jest bardzo prosty. Wystarczy, że wiesz, czego chcesz, zrozumiesz, jaką cenę musisz zapłacić, a później zrobisz wszystko, żeby tą cenę zapłacić. Łatwizna, prawda? Ja jestem graczem, a jednym z moich celów jest na przykład osiągnięcie wyższej rangi w docie. <laughs> Żeby to osiągnąć, muszę regularnie grać. Lubię to robić, kiedy Teodor jest w przedszkolu, Bogusia jest w pracy, ale zauważyłem jeden mały problem i sprzeczność związaną z moim sześciopaczkiem. <laughs> Jeżeli zagram sobie dwie dotki po południu albo w, w południe, a czasami o dziesiątej rano, <laughs> to okazuje się, że mogę nie utrzymać regularności i kaloryczności związanej z posiłkami. Świadomie musiałem wybrać, co jest dla mnie ważniejsze i zdecydować, z czego chcę zrezygnować. Dzień dobry! Dzisiaj w warsztacie naszego umysłu, tak pozwoliłem sobie spolszczyć nazwę naszego kanału MindCraft, chociaż Maciej mówi, że to rzemiosło, a nie warsztat, porozmawiamy o narzędziu, które może całkowicie zmienić sposób, w jaki podejmujesz decyzje i realizujesz swoje cele. Mowa o bilansie decyzyjnym. Prostej, ale bardzo potężnej technice, która jest pierwszym krokiem we wprowadzaniu nowych postanowień lub osiąganiu swoich celów. Co ciekawe, pomijana w większości technik wyznaczenia celów. Tak jakby zaczynamy od drugiego kroku. Zadaj sobie szczere pytanie, czy tworząc swoje postanowienia noworoczne, zastanawiałeś się, czy jesteś gotowy zapłacić cenę za ich wprowadzenie? Pracując nad sobą i współpracując z ludźmi nad realizacją ich celów, zauważyłem, że po drodze często pojawia się kilka kluczowych problemów i są to za szybkie odpuszczanie, strach przed podjęciem realnego działania i poddawanie się wątpliwościom. Tak bardzo często te trzy rzeczy powodują, że nie działamy w kierunku realizacji naszych celów albo odpuszczamy postanowienia. Jeżeli są to problemy, które również Ciebie dotyczą, to dzisiejszy materiał może pomóc Ci je rozwiązać. Zaczynajmy. Niedawno dotarło do mnie, że w maju kończę trzydzieści pięć lat. Pamiętam, że pięć lat temu pomyślałem o tym, że chciałbym przed trzydziestką przebiec pierwszy półmaraton. Nigdy nie lubiłem biegać, szczególnie biegów długodystansowych, ale jakoś w listopadzie przed urodzinami przebiegłem pierwsze dziesięć kilometrów i wtedy zaświtała mi w głowie taka myśl, że może półmaraton jednak jest w zasięgu ręki, zaczęło sprawiać mi to przyjemność. Ten półmaraton odbywał się w kwietniu i z entuzjazmem kontynuowałem treningi, ale po drodze coś poszło nie tak i okazało się, że cały marzec nie biegałem, w kwietniu dopiero na półmaratonie zabrałem się za bieganie. No na szczęście, mimo tych niedociągnięć, przebiegłem ten półmaraton, mogłem się cieszyć z osiągniętego celu, także przebiegłem półmaraton przed trzydziestką, ale kosztowało mnie to bardzo dużo. Nie byłem przygotowany na ten bieg, bolały mnie kostki, bolały mnie kolana, totalnie źle rozplanowałem tempo biegu i był to wynik tego, że nie przemyślałem tego, czy jestem gotowy zapłacić cenę, która jest potrzebna do tego, żeby osiągnąć ten cel.
Od zeszłego kwietnia z kolei ćwiczę z trenerem personalnym i w moim umyśle niedawno pojawiła się taka myśl, że do trzydziestego piątego roku życia, skoro ten maraton przed trzydziestką przebiegłem, mógłbym wyrobić sobie formę życia i mieć wreszcie sześciopak na brzuchu. Nauczony doświadczeniem zrozumiałem, że przed podjęciem decyzji muszę dokładnie przemyśleć, czy na pewno tego chcę, z tego względu, że cena do zapłacenia jest dość spora. Sukces, pamiętajcie, to nie jest tylko to, co zyskujemy, ale też to, co tracimy po drodze. I okazuje się, że bilans decyzyjny to odpowiedź na cztery bardzo ważne pytania, które chciałbym Wam teraz przedstawić, żebyście przed podjęciem decyzji zastanowili się nie tylko nad tym, co zyskacie, ale też to, co stracicie. Zacznijmy więc od pierwszego pytania. Co zyskam, osiągając swój cel? Zadaj sobie to pytanie i szczegółowo opisz korzyści. Pamiętaj, żeby zapisać myśli na papierze, bo staną się one bardziej konkretne i poukładane. W psychologii mówimy o tym, że język pisany i język mówiony to są dwa różne języki. Jeden jest bardzo chaotyczny, ten mówiony, a drugi jest poukładany i logiczny, ten pisany. Niech to będzie coś więcej niż tylko będę szczęśliwy, tak? Szukajmy jak najwięcej konkretów, czyli warto zadać sobie pytanie, co zyskam, na przykład ucząc się nowego języka. Czy będziesz czuł się lepiej podczas podróżowania, bardziej pewny siebie? Czy będziesz dumny z tego, że nauczyłeś się czegoś nowego? A może będziesz mógł awansować w swojej pracy albo znaleźć inną pracę, lepiej płatną. Może będziesz mógł czytać książki w oryginalnym języku i przez to odkryjesz, że tłumaczenie zniekształciło tłumaczenie. Tłumaczenie zniekształciło tłumaczenie, <laughs> tłumaczenie zniekształciło przekaz, który e, mogłeś z tej książki wyciągnąć. Ostatnio z chłopakami na kanale e, dyskutowaliśmy na temat książki Siła czy Moc i stwierdzenia, czy duma to określenie, odpo- odpowiednie określenie poziomu energii, który tam mamy. E, I okazuje się, że bardziej poprawnym stwierdzeniem zamiast dumy byłaby chyba jednak pycha. Tak, także ta znajomość różnych języków może z-, powiększyć, jakby to powiedzieć, głębię, w której przeżywasz życie, <laughs> jakkolwiek to brzmi. Słuchajcie, jednym z moich ulubionych postanowień to zadbanie o sprawność fizyczną. Regularne ćwiczenia, ćwiczenia fizyczne i dbanie o swoje nawyki żywieniowe mogą przynieść masę korzyści. W moim przypadku jest to więcej energii na co dzień, większe poczucie satysfakcji, że wykorzystuję swój potencjał, a ja akurat wierzę w to, że zmarnowany potencjał to jedna z najsmutniejszych ludzkich tragedii. Poczucie, że daję dobry przykład Teodorowi i Bogusi, mojej rodzinie, tak? Poczucie, że mam lepsze wyniki w biznesie, który prowadzę, dzięki temu też czuję się lepszym liderem. Akurat u nas bardzo ważna jest spójność i to, jaki przykład dajesz. Kolejna rzecz to poczucie kontroli nad moim zdrowiem. Lepiej gram w piłeczkę, spędzam czas ze znajomymi, którzy też ćwiczą, których podziwiam i dzięki temu czuję, że do nich pasuję, a nie jestem tylko takim, wiecie, gościem, który się do nich doczepił. <laughs> Tak? Czyli pierwsze pytanie, o którym pamiętajcie, co zyskasz, osiągając swój cel? Drugie pytanie, co stracę, osiągając swój cel? Rozważ, jakie koszty musisz ponieść, żeby ten cel osiągnąć. Tak? Ktoś kiedyś powiedział, że sukces jest bardzo prosty. Wystarczy, że wiesz, czego chcesz, zrozumiesz, jaką cenę musisz zapłacić, a później zrobisz wszystko, żeby tą cenę zapłacić. Łatwizna, prawda? Ale jeżeli się nad tym chwilkę zastanowimy, to czy zawsze znamy tą cenę?
Trzymając się przykładu sprawności fizycznej, czy jesteś gotowy poświęcić czas na ćwiczenia, kiedy ci się nie chce? Czy znajdziesz czas na to, żeby robić regularne treningi przez dłuższy okres czasu? Ja na przykład teraz będę trenować już w kwietniu ponad, znaczy w kwietniu to będzie rok, tak? Do maja zostało trochę ponad kilku miesięcy. <laughs> Ale słuchajcie, czy na pewno mam czas, żeby trzy razy w tygodniu być na siłowni, trzy razy w tygodniu dodatkowo biegać, dbać o każdą, każdy posiłek, liczyć kalorie? Każdy z Was musi odpowiedzieć sobie indywidualnie na to pytanie, z czego zrezygnujesz, tak? Czy zrezygnujesz z podjadania? Ja jestem graczem, a jednym z moich celów jest na przykład osiągnięcie wyższej rangi w docie. <laughs> Żeby to osiągnąć, muszę regularnie grać. Lubię to robić, kiedy Teodor jest w przedszkolu, Bogusia jest w pracy, ale zauważyłem jeden mały problem i sprzeczność związaną z moim sześciopaczkiem. <laughs> Jeżeli zagram sobie dwie dotki po południu albo w, w południe, a czasami o dziesiątej rano, <laughs> to okazuje się, że mogę nie utrzymać regularności i kaloryczności związanej z posiłkami. Świadomie musiałem wybrać, co jest dla mnie ważniejsze i zdecydować, z czego chcę zrezygnować. Kolejne dwa pytania bardzo mocno wpłynęły na mój sposób podejmowania decyzji. Nigdy nie myślałem o tym, jak bardzo moje cele mogą wpływać na innych ludzi. Trzecie pytanie, co zyskają bliskie mi osoby, kiedy osiągnę swój cel? Nasze cele nie wpływają tylko na nas. Mogą inspirować bliskich, mogą zmieniać relacje na lepsze bądź gorsze i wprowadzać pozytywne bądź negatywne zmiany też w ich życiu, tak? Tych osób, na których nam zależy. Może to być dodatkowa motywacja do działania, a czasami czynnik, który spowoduje, że nie podejmiemy działania. Pamiętam jak dziś, jak chciałem, rzuciłem kiedyś pomysł w domu, że przebiegnę triatlon. Tak, Bogusia wtedy troszeczkę się wzięła mnie pod włos i zadała pytanie, czy ja na pewno mam czas na dodatkowe treningi rowerowe, na dodatkowe treningi na basenie i kiedy będę spędzał czas z rodziną. Tak, czasami takie pytania pozwalają nam podjąć decyzję jeszcze zanim zaczniemy realizować jakiś cel. No i nie będę ukrywać, że w naszym domu dbamy o sprawność fizyczną wspólnie, tak? Bogusia niedawno była na służbowym wyjeździe w Stanach Zjednoczonych. Raz do mnie zadzwoniła, że o piątej trzydzieści wstała po to, żeby zrobić trening przed pracą. No i słuchajcie, jak myślicie, jak to podziałało na moją motywację? Oczywiście to działa w dwie strony, ale jak skoro ona zrobiła, to ja też muszę zrobić, <laughs> prawda? Jeżeli ja robię, to też jej łatwiej zabrać się za treningi. Tak niedawno Teodor, bardzo się śmiałem, postanowił, że on będzie robić sześćdziesiąt pajacyków dziennie. Ja nie musiałem z nim o tym rozmawiać, bo on przecież widzi, że mama i tata ćwiczą, to on też powinien. To jest bardzo duży plus moim zdaniem tego, że my akurat dbamy o tą sprawność fizyczną. Im więcej argumentów znajdziesz, tym łatwiej będzie Ci utrzymać motywację. Ostatnie, czwarte pytanie. Co stracą bliskie mi osoby, kiedy osiągnę swój cel? Jest to strona medalu, o której często zapominamy, bo jakby nie patrzeć, może być to mniej wspólnie spędzanego czasu, mogą być to jakieś zmiany w codziennych rutynach. Ja na przykład z paczką przyjaciół regularnie gramy w dotkę. <laughs> Tak? I wiecie, spędzaliśmy wieczorami po dwie, trzy, cztery godziny razem. No i odkąd gram mniej, spędzamy czas, razem mniej czasu. Tak? Dla Bogusi akurat na plus, dla ekipy dotowej na minus. Otwierasz własną firmę? Najprawdopodobniej będziesz spędzał mniej czasu z rodziną, ze znajomymi, na imprezach, a więcej w pracy, chyba że działasz w branży eventowej.
Ale i tak będziesz więcej pracował, mniej czasu spędzał w domu. Ćwiczysz więcej, jesz zdrowiej, wytłumacz ukochanej, czemu dzisiaj nie zamówicie pizzy albo dlaczego wrócisz później z pracy, bo musisz zrobić trening. Tak? Ciekawe, czy będzie to proste. Ważne, żeby być świadomym tych konsekwencji i w miarę możliwości minimalizować negatywne skutki dla naszych bliskich, z tego względu, że według Tony'ego Robbinsa na nasze życie najmocniej działają dwie siły motywujące. Jedną z nich jest cierpienie, a drugie z nich jest przyjemność. Co jest bardzo ciekawe, zrobimy więcej, żeby uniknąć cierpienia, niż żeby uzyskać przyjemność. Tak? Dlatego bardzo często jest tak, że kiedy wyznaczamy ambitne cele, nie możemy zabrać się za działanie, z tego względu, że obietnica pięknej przyszłości nie jest tak motywująca jak strach przed obśmianiem albo przed porażką. Tak? Boimy się popełnienia błędów i przez to jesteśmy sparaliżowani, nawet wizualizując te piękne, nie wiem, samochody albo piękny styl życia, który mamy, nie weźmiemy się do roboty właśnie przez to, że aktualne cierpienie będzie większe od tej obiecanej przyjemności. Także bardzo istotne moim zdaniem w bilansie decyzyjnym jest to, że możemy znaleźć jak najwięcej argumentów, które przemawiają za tym, żeby coś zrobić, znaleźć argumenty, które przemawiają za tym, żeby czegoś nie robić i możemy, jak to w bilansie, zbilansować i zdecydować, czy to jest coś, za czym chcę podążać, czy może to tylko fajnie brzmiąca mrzonka, z którą warto, z której warto zrezygnować jeszcze przed startem. Wiecie, to, że twój sąsiad coś robi, nie znaczy, że ty musisz to robić. Także podsumowując to wszystko, skoro Maciej Wam mówi o tym, że podsumowanie przyciąga Waszą uwagę, to bilans decyzyjny to potężne narzędzie, które może pomóc każdemu z nas w osiąganiu celów i utrzymaniu postanowień. Uczy nas również, że każda decyzja ma swoją cenę i że każdy sukces wymaga nie tylko ciężkiej pracy, ale też świadomego wyboru. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie przydatny i że, że zachęciłem Cię do tego, żeby złapać długopis w rękę i zapisać odpowiedzi na cztery pytania bilansu decyzyjnego. Pamiętaj, że polubienie tego filmu i subskrybowanie naszego kanału nie tylko pomoże Ci na bieżąco być z naszymi materiałami, ale też pomoże nam rozwijać nasz kanał i dotrzeć do coraz większej liczby osób. Osobiście bardzo lubię czytać komentarze pod filmami, dlatego jeżeli możesz, napisz, czy bilans decyzyjny mógłby Ci pomóc wprowadzać jakieś ciekawe postanowienia w życie i oczywiście jakie. Miłego dnia, siemandero! Z Szymonem przychodzącym. Tu, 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 tu. Mógłbym tam kilka rzeczy wyciąć, ale chyba nie ma sensu.